W imieniu Podlask- w imieniu nas wszystkich organizacji, które podpisały dzisiaj umowy na dofinansowanie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oraz także jako członek Społecznej Wojewódzkiej Rady do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami chcielibyśmy serdecznie podziękować dla całego zarządu, dla Departamentu Zdrowia także e, za te dzisiejsze umowy. Jest to ogromny zastrzyk finansowy dla nas, dla organizacji pozarządowych, które na co dzień wspierają działania nie tylko osób z niepełnosprawnościami, ale ich najbliższego otoczenia. Także osób, które wspierają, wspierają osoby z niepełnosprawnościami. Jest to naprawdę bardzo duży zastrzyk gotówkowy, który pozwoli na realizację zadań statutowych w tym roku. Tak jak powiedział pan marszałek i pani marszałek, nasze województwo się zmienia. Zmienia się, zmienia się, jest coraz bardziej dostępne, coraz bardziej to, to widzimy, za co też serdecznie dziękujemy jako organizacje pozarządowe, jako same osoby z niepełnosprawnościami, ale także cieszy nas to jako Społeczną Wojewódzką Radę, że z roku na rok tych organizacji jest coraz więcej, które sięgają po te środki, które dzięki tym środkom także mogą rozwijać swoje skrzydła.